Szczoteczka! Świeża mięta. Już czas na nowe gry. W Leniuchowie witaj i ty. Tutaj Robi dziwne plany ma. Sportakus o porządek tu dba. Stefani choć nowa jest, już ją Ziggy lubi i wie. Z Pixelem, Stingim i Trixie też miło razem czas upłynie. Tak, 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 to już pora wstać. To nowy, wesoły dzień. Nie stój dłużej, nie lepiej bawmy się. Leniuchowo wita dziś was.
Leniuchowo.
Wszystkiego najlepszego.
Moja. Ta też jest moja. Wszystkie są moje. I 15 w lewo.
Mycie zębów.
Kremik!
Koniec programu. Wczytuję uśmiech.
Od ucha do ucha.
Mój uśmiech! Ach, tak, jest mój.
Ziggy, obudź się, są twoje urodziny.
Tak!
Na razie.
O, jaki słodziutki chłopczyk. Z cukierkami.
Ach, uwielbiam żujki z samego rana. Smakują jak żujki. <laughs> O, muszę dać Sportakusowi zaproszenie na moje urodziny.
Co?
Przyjęcie urodzinowe?
Co dajecie Ziggy'emu na urodziny?
To niespodzianka.
O co chodzi?
A ty masz prezent, Stingy?
Kto, ja?
Mhm.
Wiecie, ja mam już prezent, ale go schowałem.
Schowałeś?
Schowałeś? Ale to prezent urodzinowy, nie możesz go schować.
Tylko że on co roku chce dostać dokładnie to samo.
Żujki.
Żujki.
Ktoś powiedział żujki? Gdzie, gdzie, gdzie? Mógłbym przysiąc, że ktoś tutaj mówił o żujkach. Ha.
Ale dlaczego mnie nie zaprosił? Cóż, nie mogę na to pozwolić, prawda? Czas wybrać kostium! Woo! Szybko, co? <laughs> Króliczy. Zbyt śmieszny. <laughs> Kasa. <laughs> Doskonały! <laughs> Do tego jeszcze prezent i to dobry. <laughs> A dobry w moim języku znaczy zły. <laughs>
Przyszła poczta. Co to jest? A.
Przyjdź do mnie dzisiaj na urodziny, na urodziny dziś. Przynieś mi prezent, przynieś mi prezent, przynieś mi prezent dziś. Wszystkich zapraszam, wszystkich zapraszam.
<laughs> Jakie urocze. Ale co Ziggy chciałby dostać na swoje urodziny? A, piłkę nożną! <laughs> Piłkę nożną? Nie. Coś innego. Bez czego nie może żyć? Baseball! Nie. Może coś innego.
Czas przygotować scenę.
Haha!
Tada! Ogłaszam, że dzisiaj jest dzień urodzin Ziggy'ego.
O, Milfordzie! No stop, stop! Nie zaczynajcie beze mnie!
O nie!
Tylko nie to!
Przeciążenie obwodu!
Stefani, to o tym ci mówiliśmy. Musisz nam pomóc, proszę. Porozmawiaj z wujkiem, proszę.
Tak, właśnie.
Musisz nas ratować.
Dobrze. Wujku! Wujku! Nie możesz pozwolić Bessie przemawiać.
Ale ona przemawia na każdych urodzinach.
Na moich urodzinach nie przemawiała.
Wiemy i o to właśnie chodzi. To tyle trwa.
I trwa.
I trwa.
I trwa, i trwa, i trwa, i trwa.
I trwa, i trwa, i trwa.
Wiecie, jak się nad tym zastanowię, Bessie przemawia troszeczkę za długo.
Do następnych urodzin.
Troszeczkę?
Mhm.
To strasznie
Milfordzie!
O!
miły dzień, panno Pracusińska, prawda?
Milfordzie! O! Tak? Czy już czas na przemówienie? Nie chciałabym przegapić okazji, by uszczęśliwić młodego jubilata.
Nie. Ojej.
Dopisałam kilka punktów na tę okazję.
O!
Ale to nie zajmie wiele czasu. Gdzie jest początek? Chwileczkę.
Może zaczniemy od prezentów?
Prezenty Powiedział prezenty?
Tak. Tak. A zatem kto chce być pierwszy?
Ja, proszę, ja, mój prezent, ja.
Zawsze jesteś pierwszy.
A, dla mnie? O, dzięki!
Ja, mój prezent.
Dzięki, dzięki, dzięki!
Stingy, puść to!
Wszystkiego najlepszego.
Co to?
O.
To kawałek żujki mojej ulubionej! Stingy, skąd wiedziałeś?
Skąd wiedziałeś?
Szczęśliwy traf.
Aha!
Możesz mi oddać to pudełko?
Wiesz...
A i pokrywkę.
Stingy, przejdź, teraz ja!
Ale... No...
Uważaj, to coś naprawdę dużego, Ziggy. <laughs>
Otwórz to, Ziggy, otwórz!
No, <laughs> wiesz, otwórz i sam zobacz.
Co to jest? Aha.
Otwórz!
Tak. Ja chcę to mieć.
Ale to śmieszne!
Fajne.
Świetnie, Trixie. Hej, uwaga, idzie prezent!
Och, jej.
O, tak?
Ziggy, mam tu coś dla ciebie.
O,
Proszę!
koperta! Zawsze chciałem taką mieć!
Huh?
Dziękuję! Następny!
Ziggy, musisz ją otworzyć.
Tak, otwórz ją!
A, wiedziałem! O, jej! Co to jest? O, W, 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 www.słodycze.com.
<laughs> Cudownie, wspaniale.
Możesz stąd ściągać obrazki i informacje o wszystkich istniejących słodyczach.
O, serio? <laughs> Dzięki. <laughs> Mogę je jeść?
Nie, tylko oglądać.
Aha, no dobra. Co teraz?
A teraz, przepraszam, teraz moje przemówienie. Próba mikrofonu. Czy wspominałam, że dodałam 5 minut do przemówienia specjalnie dla drogiego Wiggy?
Wiggy?
<laughs> Ale najpierw muszę coś dać Ziggy'emu.
Co to? Co?
<laughs> Żujki o smaku <laughs> żujek.
O, najlepsze! Dziękuję! O, Stefani, też przyniosłaś żujki? Tak?
Wiesz, tak jakby. Żujki, żujki na 102! Chodź i weź ich całą garść! Woo! <laughs> Żujki!
Wspaniale!
To nowy żujko okrzyk!
O, Stefani, to było wspaniałe! Prawie czułem smak zwycięskich żujek!
Dziękuję, Ziggy.
A teraz przemówienie.
Sportakus!
Sportakus?
Wiesz, że nie zapomniałbym o twoich urodzinach, prawda?
Co tam masz, co tam masz, co tam masz?
Coś wyjątkowego. To prezent na całe życie.
Czy to zapas cukrowej waty na 200 lat?
Nie.
85 kilo kakaowych chrupek?
<laughs> Nie.
Ciężarówka pysznych lodów?
Nie. Proszę bardzo.
Co to jest?
Gdzie się to podłącza?
Nie podłącza się. To szczoteczka do zębów.
Co? Nie słyszałeś nigdy o szczoteczce do zębów?
<laughs> Jasne, że tak. Nie.
Zaraz sprawdzę moją bazę danych. Szczoteczka do zębów to samo napędzające się przenośne, włosiane urządzenie do higieny, dające długotrwały efekt.
Aha. Właśnie. Czyści się nią zęby z resztek jedzenia i bakterii.
Ale ja trzymam w zębach moje ulubione jedzenie.
To
Obrzydliwe.
Teraz muszę wyszorować mózg mydłem.
Patrz, jest taka jak moja.
A jak się jej używa?
Nigdy nie słyszałeś piosenki do 20 licz, Ziggy?
Po myciu zębów.
Nie, nie.
Do 20 licz tak jak ja. W górę ćwicz raz, na dół ćwicz dwa. W życiu pomoże i zdrowie ci da. W lewo ćwicz raz, w prawo ćwicz dwa. Kto taką sztuczkę zna, niech robi też to, co ja. To bardzo krótko trwa. Blaski i czar to twój nowy dar. Muszę ci powiedzieć. Czas na ruch, niechaj się coś dzieje.
Więc do 20 liczmy dziś. Czas na śmiech, czas na wielką radość. Liczby 20 trzeba ci. O czym mówię, ty chyba już wiesz. W górę ćwicz raz, na dół ćwicz dwa. Że pełna magii liczba to jest. W lewo ćwicz raz, w prawo ćwicz dwa. Uśmiechem witaj dzień, a wszystko lepsze wyda się, gdy zaśpiewasz tak jak ja. Uznasz, że to cudowne jest, musisz mi uwierzyć. Czas na ruch, niechaj się coś dzieje, więc do 20 liczmy dziś. Czas na śmiech, czas na wielką radość, liczby 20 trzeba ci. O tak! Czas na ruch, niechaj się coś dzieje, więc do 20 liczmy dziś. Czas na śmiech, czas na wielką radość, liczby 20 trzeba ci. Czas na ruch, niechaj się coś dzieje, więc do 20 liczmy dziś. Czas na śmiech, czas na wielką radość, liczby 20 trzeba ci. Tak ze mną licz.
Chciałbym to wypróbować.
Może poćwiczysz od razu.
O, tak. Ojej.
Spróbuj koniecznie.
Jadę, jadę na urodziny. Tra-la-la-la-la. Jestem wróżką urodzinową. Tra-la-la-la-la. Ha! Chyba nie myślałeś, że zapomnę o twoich urodzinach.
Kim jesteś? Bardziej dziewczęca niż ona, a to wiele znaczy.
Jestem wróżką urodzinową. Podróżuję po świecie i rozdaję dzieciom prezenty urodzinowe.
Wróżką urodzinową? Na moich urodzinach nie byłaś ani razu. Jesteś mi sporo winna, wróżko. Prezenty za 8 lat z odsetkami.
Stingy!
To gdzie jest mój prezent? Gdzie jest mój prezent? Gdzie?
Co to jest?
A, to dla mnie, tak?
Tak?
A co to jest?
To jest...
Elektro ultragłosowo napędzany cukierkomat. Najnowszy i największy wynalazek w produkcji słodyczy.
Tak, tego nie widuje się na co dzień.
Mogliby się trochę pośpieszyć. To czas przeznaczony na moje przemówienie.
Ty i tylko ty możesz go o coś poprosić, a on to zrobi.
Tylko ja? No to włączę, a potem wyłączę. Nie. Żujki!
Myślisz, że to dobry pomysł?
To jest doskonały pomysł.
Tak!
Daj dzieciakowi trochę pożyć. Śmiało, proś, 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 proś.
Żujki!
Ostrożnie!
Prawdziwa żujka!
Chcesz więcej?
Żujka!
Ojej!
Wow!
Ten automat może wszystko. Żujka. Ja też chcę! Ja też chcę! To moje!
Stingy!
Stingy, proszę złaź z tej maszyny.
Uważaj!
Żujka!
Żujka, żujka, żujka!
Żujka!
Stingy. Ale... Stingy... Żujka! Stop! Działa! Żujka, żujka, żujka!
Moc!
Świetnie!
Żujka!
Żujki!
Żujki! Żujki! Żujki! Żujki! Aha, brawo! Brawo! Łapie! Łapie!
Nie bójcie się, prezenty, zostanę tu z wami.
Żujki! Żujki!
Trzeba wyłączyć tę maszynę, szybko!
Ziggy, możesz to wyłączyć? O!
Ziggy, dość!
Ziggy! No dalej, To!
Zatrzymaj to!
Ale zakręcone przyjęcie urodzinowe.
Sportakusie!
Stefani, pomóż Ziggiemu. Mam na statku to, czego nam trzeba. Drabina!
Pośpiesz się, Sportakusie!
Muszę się dostać do maszyny!
Daj to!
Pixel, zatrzymaj to!
O, podarunek, który daje, daje i daje.
Musisz to wyłączyć!
Nie mogę! Tylko Ziggy może to zrobić!
Wujku, musisz coś zrobić, albo Leniuchowo będzie musiało zmienić nazwę na Cukierkowo!
Może po prostu je zjeść.
Co takiego?
A, cukierki! Zjedzmy po prostu te wszystkie żujki.
Obywatele, bardzo ważny komunikat. Jedzcie, jeśli wam życie miłe!
Smacznego!
O!
Aha!
Nie mogę tak szybko jeść!
Ludzie, bądź mężczyzną.
Wyłącz to, Ziggy! Wyłącz!
Mam już dość żujek.
A!
Gdybym wiedział, jakie to będzie przyjęcie, nigdy w życiu bym nie przyszedł.
Muszę się śpieszyć.
O, to jest lawina!
To straszne! Panno Pracusińska, ratunku!
Na pomoc!
Pomoc!
Ratunku! Co to jest?
Hurra!
Brawo, Sportakusie!
Tak, brawo! Brawo, Sportakusie!
Walcz, walcz, walcz!
Szczoteczka! Gdzie ona jest? Gdyby Ziggy użył szczoteczki, rozkleiłby zęby i zatrzymał maszynę.
Tak! Wyszczotkuj zęby, Ziggy!
To się na pewno nie uda!
Gdzie ją położyłeś? Musi gdzieś tu być!
Jest gdzieś na dnie? A, to koniec! O, zatrzymała się!
O!
O.
Zaraz wybuchnie!
O nie, na pomoc!
Ratunku!
Słuchajcie! Zniknął Sportakus!
A jeżeli on już nie wróci?
Na pewno wróci! Przecież to Sportakus! O. Jej! Zaraz wybuchnie!
Znalazłem!
Sportakus!
Łap, Ziggy!
Szczotkuj, nie gadaj!
W górę ćwicz raz!
W prawo, ćwicz dwa!
Nic nie widzę!
Pośpiesz się! Szybciej!
Stop!
O, hurra! Udało się!
Fordzie!
O, to najlepszy prezent na świecie!
Sportakusie! Ratuj! Ratuj!
Brawo, Sportakusie!
To nie jest wróżka urodzinowa!
Robi
Robi.
<laughs>
A teraz przemówienie.
O!
Bing, bang, rigi, dang, takie słowa śpiewam, kiedy tańczę, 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 tańczę. Bing, bang, rigi, dang, choć te słowa dziś nie znaczą nic. Nie lęk się, bo pora tańczyć, tyle radości taniec nam da. Razem hop, hop, w górę skacz, obróć się, a potem klaśnij w ręce, w ręce, w ręce. Hop, hop, w górę skok, najważniejsze dobrze bawić się.
Ale byłem rewelacyjną wróżką.
Wszystkiego najlepszego, Ziggy! Och, myślę, że wyszło bardzo dobrze.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Krystyna Kozanecka. Dialogi Hanna Górecka. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Lucyna Malec, Anna Apostolakis, Janusz Zadura, Beata Wyrąbkiewicz, Magda Wasylik, Janusz Szydłowski, Paweł Szczesny, Jolanta Litwin, Tomasz Steciuk. Piosenki z tekstami Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Tomasz Steciuk, Magda Wasylik, Patrycja Modlińska. Kierownictwo muzyczne Marta Radwan.